Siemano. Krótkie info, zanim zaczniemy odcinek. W dniu dzisiejszym o siódmej pięćdziesiąt, prawie ósmej rano miałem policję na chacie. <laughs> Przyjechało do mnie dwóch funkcjonariuszy w sprawie tego M P osiemnaście. Panowie przyjechali się dopytać o szczegóły znalezienia karabinu, dokładnego miejsca, gdzie to było, o podanie jeszcze raz numeru telefonu i uprzedzili mnie, że będzie się ze mną kontaktować policja kryminalna. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Problemów nie powinno być żadnych, no bo to jest stara broń, myślę, że to po prostu formalności. Tym bardziej, że po wyjściu z komendy powiadomiłem również konserwatora zabytków. Także być może, być może jest to ingerencja z jego strony, dlatego chcą jeszcze ze mną porozmawiać. No zobaczymy, nie wiem. Aczkolwiek powiem wam, że zaskoczyli mnie bardzo tą wizytą rano. No i zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Problemów, tak jak mówię, na pewno nie będzie. No, może, może uda się go uratować, może się uda go, może konserwator go zabierze, nie wiem, odda do czyszczenia, do czegoś, no zobaczymy. Może nie pójdzie do zniszczenia. Także czekam teraz na, na kontakt od kryminalnych i zobaczymy, co będzie dalej. Jak to się będę wiedział, to będę wam dawał znać. A teraz zapraszam was na kolejny odcinek w super miejscu. Przekonacie się za chwilę sami. Nie będę wam dalej czasu zajmował. Do odcinka, hej hej. Cześć, witam was bardzo serdecznie. Kolejny dzień, kolejny przejazd kolejowy. Jak się okazuje, ten również opuszczony. Tak jak widzieliście przed chwilką, te drzewko, krzaki rosnące na torach, no nie świadczą o tym, że jeżdżą tędy pociągi. Także dzisiaj rzucamy w takim miejscu kolejne tory. Zobaczymy, co nam się trafi. Może tutaj też się uda wyjąć coś fajnego, coś ciekawego. Porzucam z góry z obu stron, zejdę na dół, jeżeli da radę, porzucam pod spód i zobaczymy. Także ja się szykuję i do zobaczenia, moi kochani, za chwilę. Heja! No i kochani, holuję pierwszego fanta.
To nie tu blisko, tylko tam z dalszej odległości. No jest coś, jest coś, jest coś ciężkie. O, no chodź, chodź, chodź. Nie uciekaj, bo będę musiał na dół po ciebie zejść. Dobra, dociągnę to tutaj, jak nie wyjmę tędy, to po prostu zejdę po to. A, pięknie się złapało teraz. Zobaczcie, jaki kloc na dzień dobry, na otwarcie tego dnia. A, ale klocuch. Ale piękna sprawa. Super. No i słuchajcie, następny rzut w to samo miejsce. Od razu drugi. I już coś dalej siedzi. O, co to? Czyżby to była podkowa? Na szczęście. Nie, myślałem, ale no ładny kawał złomu, powiem wam, ciekawy. A już myślałem, że podkowa na szczęście się trafiła. Dobra, rzucimy tutaj, gdzie to się łapie i zobaczymy, co tu jeszcze jest. No i coś tam się przykleiło, patrzcie, od razu po rzucie. Zobaczymy, czy sam syf, czy nie. Co my mamy? Tutaj mamy sam syf. A z tej strony mamy taką piękną nakrętkę dużą. Super. No i dalej coś holujemy. Trzeci rzut z rzędu. Ten sam plac. Zobaczmy, co tam jest. Co tu się nam tym razem trafiło? Ach, kilka fancików. Patrzcie na to. Numer jeden. Piękne. Ach. Dobra, te mniejsze pierw zdejmiemy. To jest numer dwa, jakaś chyba część śruby. I numer trzy, taki szpikulec zagięty. I numer cztery, mała nakręteczka. No i następny, następna zdobycz. Kurczę, no piękna sprawa, powiem wam naprawdę. Piękności, co tam jest? O, też coś sporego. Teraz zobaczymy. Co my tu mamy? Oj! Mamy na pewno śrubę z nakrętką. Dobrze zajechaną. No i mamy coś takiego. Nie mam pojęcia. Może... O, o, jakie ciekawe.
Patrzcie, to jest... Ej. To jest, o... to jest połowa obcęg chyba. Widzicie? Tutaj jest dziurka na środku. No, wygląda jak połowa obcęg jakichś starych. Fajnie, o, jeszcze jakiś kawałek. Może wyciągnę w takim razie drugą połowę. Aha, rzucam dalej. Ale piękne miejsce. Zaraz zobaczymy. Tam w oddali nie widzicie. Sarny sobie na polu stoją. Wygrzebują spod śniegu szamkę jakąś. I znowu coś idzie do góry. Teraz taka śruba kolejowa. Piękna. Nie no ludzie, to jest jakiś szał tutaj. No raz za razem. Aż nie wierzę, no skarb miejsce po prostu. Co to tym razem? Jakie coś? Takie cudo zagięte. No i znowu. Kawałek śruby z nakrętką. No i co teraz? Jaj. Pięknie. Proszę bardzo. Śrubencja. Syf, pełno syfu, jak zawsze. No ale jeszcze takie cudeńko małe. Tu dorzucimy. No i patrzcie no. Co rzut. Co rzut, coś. Teraz nakrętka. Następna blaszka. Tu położymy. No, jakieś pierdoły. Patrzcie, złapałem coś chyba zupełnie innego niż to, co ciągnąłem, bo tamto było o wiele większe. Takie cudeńko następne. No ale nie, nie, to nie było to. Kochani, zszedłem na dół powalczyć z tym czymś i przy okazji trafiłem śrubkę. Zobaczcie, jaką piękną. No chyba, że to to było. Zobaczymy zaraz. Miejsce jest niesamowite, patrzcie. Następna śruba, a przed chwilą jeszcze była taka krótka z nakrętką. No i co mamy? Podkładka. Kolejna. Jestem kawałek z boku i, i tak samo śrubeczka wpada. Słuchajcie, tam przy samym brzegu coś chwyciło. Zobaczymy, mam nadzieję, że to dociągnę.
Zobaczymy, co to jest. Jeżeli chodzi o ciężar, to tak średnio ciężkie, powiem wam, no ale... Ale czuję, że jest na magnesie. Jeszcze ten zasrany sznur mi tutaj spada w dół, no. Chodź tu. Dobra, wyciągamy to, zobaczymy, co tam wpadło. Uuu, hu, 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 coś dużego. To jest podkład metalowy. O, jak, patrzcie. Ale piękność. Gwoździk. Jeszcze taka podkładka wpadła. Chodźcie, dajcie go do góry, położymy. Takie cudo. Piękna sprawa, super. Wrzuciłem znowu w to samo miejsce, tam w ten taki malutki tutaj zakamareczek, zaułeczek, taki mini, mini, mini. Skąd wyciągnąłem ten podkład przed chwilą, no i drugi traf. I nie wiem, czy nie ciągnę drugiego podkładu. Zaraz zobaczymy, co tam się wynurzy. Na pewno syfus. O nie! O nie! Nie oddam cię. Poleciało razem z syfem. Chodź, chodź. Jest coś długiego. Dobra, ale nie chciałem tego stracić, wiecie, no jak to fanty, nie? Szkoda tracić rzeczy, które się znalazło. No, chodź, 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 chodź. Tu przynajmniej na płyciźnie to jak coś, to to wyjmę, jak mi odpadnie, nie? O, oj. To samo, kurde, chodź. To jest ciężkie, to jest duże. Jest, dobra. I tutaj jak spadnie, to już nie ma biedy. Druga sztuka, patrzcie. O! Przesuniemy tutaj te śrubki nasze, żeby nie było. I patrzcie, druga sztuka. Cyk. Yeah. No i jest śrubka. Proszę bardzo. Cyk. To jest śrubka, jest jakieś pół podkładki małej.
No i fancik do kolekcji. Tylko jaki? Taki chyba nawet ciężki, powiem wam szczerze. Zobaczymy. Niech nam się to wynurzy. Oj, podkład. Blacha jakaś wielka. O, dawaj do góry chodź. O, ale piękna rzecz. Duża. Opa. Ale syfu. Co niemiara. Takie cudo nam się trafiło. Opa, następna znajdka. Taka piękna. Też jakaś podkładka chyba. Opa, i mamy teraz coś takiego. Coś takiego. Coś dziwnego. Nie wiem, co to jest. Sobie z brzegu leżało pięknie, czekało. Patrzcie, zszedłem porzucać na dół trochę. Pierwsze stanąłem na czymś śliskim, zobaczcie. To jest chyba część słupa jakiegoś starego. Widzicie? Co to jest? Ale byłoby fajnie, jakby się udało to wyciągnąć. No i słuchajcie, skończyliśmy na walce z tym cudem. Tam jest cały chyba słup stary telegraficzny, albo przynajmniej ta górna część tego słupa. Jak złapałem, pociągnąłem, no to urwało się, zostało mi w ręku. Powiem wam, nie wiem dokładnie co to jest, ale wiem, że na tych starych słupach są takie te, nie wiem, czy to porcelanowe, czy ala porcelanowe, takie jakby klosze. Nie wiem, czy kable po nich, na nich były zawinięte, no nie jestem do końca pewien, ale jakoś tak. Porzucałem jeszcze trochę pod mostem z jednej strony tutaj. Yy, I zaraz wam pokażę efekty. Zwijam się na chatę. Także pokażę wam zaraz, co w dniu dzisiejszym wyłowiłem. Wydaje mi się, że było naprawdę fajnie, że naprawdę połów był bardzo, bardzo udany. Wrócę w to miejsce, bo to jest po prostu tutaj jeszcze, myślę, że przynajmniej drugie tyle, jak nie więcej. Także wrócę w to miejsce jeszcze i, i będę to dalej łowił. Może nawet następny odcinek tu będzie. Wejdę w wodery i pakuję się do wody. A teraz idziemy na podsumowanie. Pokażę wam na szybko, co znalazłem. Pokażę wam na szybko, co tu mam i zwijam się na chatę, bo strasznie jest zimno, wiecie? Strasznie. No i dobra, tak jak widzicie, o tak wam to ujmę w całości. No jest Jest ciekawie, naprawdę, powiem wam, jestem mega zadowolony z tego wypadu, bo to, co udało mi się tu znaleźć, to po prostu przechodzi moje najśmielsze oczekiwania odnośnie tego miejsca. Także no jest, jest tego trochę. Pokażę wam po kolei, co jest na szybko i zwijam mandżur. Także tak, jest jeden podkład kolejowy. Mamy tu jakaś wielka śruba, takie jakieś pręty, nie wiem do czego one do końca służą. Następne śruby, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrub, to jakieś zagięcie, podkładka duża. Tu mamy jakąś taką jakby, nie wiem, podkładkę, część czegoś razem ze śrubą w środku. Także klucz, klucz jest super, po prostu tak mi się podoba, jest genialny. Do oczyszczenia i do ogarnięcia. Następne to jakieś małe blaszki, kawałki. Następna jedna śruba, druga, trzecia. To jest też pręcik jakiś. Następny zagięty pręt w L. Dwie kolejne śruby. Po czym jeszcze wyciągnąłem pół najprawdopodobniej yy, obcęg. Tu macie na środku jest dziura albo ślad po śrubie. Wygląda jak stare obcęgi. Może uda mi się następnym razem wyciągnąć drugą część. Dwie te ogromne bele. Nie wiem, czy to też jakieś podkłady, część szyny. Nie, nie wiem, co to jest naprawdę, ale na pod prawie każdym wi- przy wiaduktem kolejowym wyjmuję takie ciekawe rzeczy, bo to jest strasznie ciężkie. No i mamy dalej podkładka, yy, nakrętki, śruba następna, jakieś pół łańcucha jakby, nie mam pojęcia. Następny zagięty pręt, jeden, drugi, trzeci, następne śruby, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć śrub następnych. Podkładki dwie, następny podkład kolejowy i jakiś taki kawałek wielkiej blachy. Nie mam pojęcia, co to jest, nic na tym nie widać. Może część jakiegoś takiego metalowego chodnika, kładki jakieś, no ale powiem wam, no niesamowicie. Miejsce jest niesamowite, jak widzicie, no fantów natrzaskałem po prostu nieziemsko. Byłem tu, żeby wam nie skłamać, yy, może z dwie i pół, maksymalnie trzy godziny, nie więcej. No także, tak jak widzicie, śruby, no moje ulubione z takich miejsc. To jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście śrub, no po prostu niesamowicie. Dwa podkłady duże kolejowe, jeden z przodu, drugi tutaj. No po prostu nieziemsko, nieziemsko, powiem wam, no kozak miejsce. Nie będę przedłużał, nie będę tego dalej ciągnął, zbieram się na chatę, bo zimno mi w ręce niesamowicie jest od tej wody, od tego wszystkiego. Tak to jeszcze wygląda, no zobaczcie. Po prostu szok.
Mam nadzieję, że się Wam podobało, mam nadzieję, że miejsce jest ciekawe. Jest to kolejny, kolejny, drugi w sumie, no na razie. Drugi przejazd kolejowy, który jest w ogóle nieużywany, tak? Także no fajne, fajne, ciche, spokojne miejsce. Gdzieś tam sobie sarenki w tle chodzą, lis jakiś przebiegał obok przez pole. No genialna sprawa, naprawdę. Mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, subskrybujcie kanał, bo tak jak widzicie, no najróżniejsze ciekawe rzeczy można wyjąć. I trzymajcie się do następnego, trzymajcie się ciepło. Mam nadzieję, że następny połów będzie równie fajny i równie udany. Ja się pakuję, zawijam się do chaty i do następnego odcinka. Hej!